A chyba zmieniamy. Ziemniaki. Hej. E, nie uwierzysz, co tutaj było. Dobra. Steve Junior. Ej, ej, a może zmieniłeś się ciałami na dwadzieścia cztery godziny? Ej, dawaj. Hmm. Okej. Dobra, fajnie. Elo, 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 bracie, tak, bracie. Elo, ja chyba już idę do Antka, <laughs> hehe. Okej. Hej, tat, no, e, hej, wujek. Hej, no znów powiedziałeś przed chwilą mi, tata. E, gdzie są drzwi? No tam. A. Idę. Dziwne dzisiaj coś dałem, Kubuś. No. Hmm, hmm. Ehm, po co mi to? Trzymaj się. Hello, Steve. Na, Natalie, Natalie, na lepszy. Co przed chwilą powiedziałeś ty na H? Ja nie wiem co. Lava chicken. Lava, chicken, chicken. Steve, a nie, to tam. U, na, nie, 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 i ty, nie, u, ten, ten, ten. Dzicha. Nie umiem śpiewać nawet. Dobra, wiecie, to pakuję się, bo muszę wyjechać z tem, tą Toca Boca. O, to nie zostawiaj na. Steve już poszedł. Steve już poszedł. Eee. Mm. A, dlaczego nie mogł? Dlaczego nie mogłyśmy? Co, jak? Dlaczego nie mogłyśmy jemu pokazać takie oczka? Gdzie są te słodkie? Hmm. A dla nas, a dla nas się te dwóch, to jak pasuje? Hmm, prosimy. <laughs> No ale już nie ma Steve'a. Hmm. Szkoda.